Cześć, witamy Was na naszym kanale. Jeszcze nie mamy nazwy, ale niedługo będzie. Mam na imię Krzysiek, kierowca Bożenka, Agnieszka, Myszka.
Agnieszka.
<laughs> Jedziemy pokazać Wam nasz dom, który niedawno kupiliśmy
Do remontu.
do remontu w malowniczej okolicy koło Szczecinka. Okolica z historią, to jest kraina Romea i Julii. Mamy też stare zdjęcia tego domu, jak on kiedyś wyglądał. Chcemy go po prostu zrobić tak, jak wyglądał kiedyś. Znamy parę ciekawostek, co tam się działo w tym domu. To był dom pomorski, to było centrum takiej wiejskiej rozrywki. Tam kiedyś stał pałac, to była bogata okolica. Pałac spłonął. Pałac spłonął, próbowali tam remontować, ale za komuny tam po prostu odpuścili sobie i ktoś to w końcu rozebrał i nie ma nic, nie? Pozostała tam piękna kapliczka, parę takich budynków gospodarczych, a to już są w prywatnych rękach. Kapliczka jest poświęcona młodej parze, tak jak z książki Romeo i Julia. Taka sama historia się wydarzyła u nas. Było to tak, że chłopak biedny, znaczy bogaty chłopak zakochał się w biednej dziewczynie i ojciec, właśnie właściciel tego pałacu, nie zgadzał się na ich związek i postanowili odebrać sobie życie. Pokażemy wam kiedyś tą kapliczkę. No i on właśnie, ruszyło go bardzo sumienie, przemyślał i wybudował im kaplicę z dwoma aniołami. Bardzo piękną. No, a z takich wesołych rzeczy to w tym naszym domu ponoć ułan kiedyś wjechał na koniu. Poruty narobił wśród Niemców. No. Jak już będziemy na miejscu, to pokażemy wam, jak to wszystko wygląda i tak dalej. Jesteśmy na trasie Koszalin-Piła. Będziemy przejeżdżać koło Szczecinka. 10 km od Szczecinka jest nasz dom. Pogoda kiepska, no ale jedziemy.
Powiedz, jaki content będzie naszego kanału.
Content naszego programu, kanału będzie o tym, jak ten dom wygląda teraz. Będziemy pokazywać wam etapy, jak będziemy go remontować, co tam będzie, jak tam będzie. Wszystko było jasne, klarowne i widoczne. Wjeżdżamy do naszej wsi. Sołtys. <laughs>
Mieszka.
Kościółek w remoncie.
Kościółek. Gorzelnia. Ktoś remontuje. A tu nasz dom.
Nasza ruinka.
Nasza ruinka.
Ale nasza. Otworzyć mi możesz drzwi.
O, tu tablica informacyjna. Tu nasz dom. Garaż. O, masa roboty.
Tak wygląda ten budynek. Tutaj mamy garaż. O. Z prowizorycznym kominem póki co. To jest nasz domek. Bardzo dużo pracy, ale miłej pracy. Mamy nadzieję, że starczy nam życia, żeby to <laughs> wyremontować. Te drzwi będziemy likwidować raczej. Tu wstawimy okno. Mamy bramę wjazdową. Tu już Krzysztof otworzył główne drzwi. Zaraz pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w środku. Tylko się nie przestraszcie. Troszeczkę ciemno. Tu będzie salon. Tu jeszcze tak jak wchodzimy, to będzie wiatrołap. Trzeba ścianę postawić tutaj. Z wiatrołapu będziemy wchodzić do wielkiego salonu. Tam będzie kominek. A tu będzie kuchnia w tym pomieszczeniu. Dużo pracy, ale pomału się zrobi.
Tutaj mamy piwnicę, którą chcemy zasypać. Tą ścianę z kamienia musimy rozebrać. To jakaś wizja poprzedniego właściciela była. I tu mamy wyjście na zewnątrz. O, tu idzie Krzysztof.
Saluto!
Mamy kolejne drzwi. Tu była kuchnia. Tu jest jeden pokój. Na razie jest bałagan z naszymi rzeczami. Tu jest drugi pokój. To jest od groma tych pomieszczeń. Jeszcze dzisiaj ma przyjechać technik internet nam założyć, żeby kamery zaczęły działać. Mamy szopę, która będzie do zlikwidowania. Tu mamy pełno gabarytów, które musimy uprzątnąć. Już dużo bardzo uprzątnęliśmy, ale kropla w morzu. To wszystko do uprzątnięcia. Będziemy Wam pokazywać na bieżąco, nagrywać, jak to wszystko się zmienia. Tu mamy piękny mur. No, może na razie nic pięknego w tym nie widzicie, ale będzie pięknie. Tu sobie zrobimy kuchnię letnią. Oczywiście to wszystko przebudujemy. Tą szopę zostawimy. A to wszystko idzie do zlikwidowania. Nasz kanał traktujemy jako pamiętnik, żebyśmy mogli sobie później wracać do tego, ile pracy tu włożyliśmy, żeby też dzieciom pokazać, <laughs> że rodzice łatwo nie mieli. O, i tu chcemy sobie zrobić taki kącik ładny. Będzie pięknie. A na razie tak to wygląda. Obraz nędzy i rozpaczy. Działka jest duża, bo działka ma 2400 metrów prawie. Chcemy jeszcze oczko wykopać w przyszłości. Plany są, pieniędzy nie ma <laughs> zbyt dużo, ale pomalutku. Tu jeszcze mamy dalej działkę.
Tu jest przód, a tu jest nadal nasza działka. Tu już Krzysztof ostatnie gałązki poprzycinał, sterta się zrobiła. Będziemy sukcesywnie palić pomalutku. Opony musimy wywieźć na PSZOK. Ta szopa również będzie do zburzenia, tylko muszę pozałatwiać wszystkie zgody. Jeszcze za tymi świerkami mamy kawał działki, więc tak jak mówię, roboty jest od groma, ale cieszymy się bardzo. No, to na razie tyle. I idziemy palić w centralnym, żeby trochę zagrzać. Widzimy się później. Mała aktualizacja prac. Ja się wzięłam za sprzątanie tego naszego holu, salonu. Tutaj Krzysiek dziurę zrobił, gdyż musimy zasypać piwnicę. O, i tak to wygląda. Już troszeczkę mniej gratów, ale nadal kropla w morzu. Pokażę Wam teraz, co Krzysztof działa na ogrodzie. Krzysztof zaczął rozbierać kojec po psie. Jak ci idzie sprzątanie?
Zobacz, co tutaj jest. Po tym piesku nieszczęsnym.
I w takich warunkach właśnie sobie piesek żył.
Ale idzie Bożenka.
Mróz, nie mróz. Idzie.
Ciężko, ale idzie.
No to dobrze.
Jeszcze kawałek siatki mamy w razie co na ogrodzenie.
Sterta się powiększa.
Bo to taka sama siatka jak tutaj jest, nie?
Tutaj mamy też studnię bardzo głęboką. I tak się zastanawiamy, czy ją zasypać, czy ją uruchomić jakoś. Tam jakaś pompa jest w środku.
Junia byś zrobiła kawkę jakąś po zimie. Znaczy gorąco, ale mocy brak.
Zaraz zrobię kawkę. Centralnym rozpaliłam. Troszeczkę się nadymiła, ale się pali. To najważniejsze.
Nasze pobojowisko. Toalety wam nie pokazywałam. Tak wygląda miejsce, gdzie była toaleta. Bo toaletą to ciężko nazwać. A tutaj mamy prowizoryczną kotłownię z kopciuchem. Oczywiście będziemy też chcieli wymienić w przyszłości. O, ale pali się, trochę się kopci, ale już się robi cieplutko. A jak przyjechaliśmy, to było tak zimno, ale już jest coraz cieplej na szczęście. A to jest to pomieszczenie.